Moi drodzy, zaczynamy. Nie wiem, czy wiecie, ale jest godzina 9 rano. Kiedy, jakiego dnia, to Wam nie powiem. Ale jest jeszcze dosyć wcześnie. Jak widzicie, aura nie jest zbytnio sprzyjająca, ale za to znajdujemy się w centrum naszego pięknego miasta, Nakła nad Notecią, gdzie jednocześnie jesteśmy w centrum i na łonie natury. Za mną Dolina Noteci, przepiękna, widoczna, a ze mną dzisiaj gość specjalny. Dla mnie gość, ponieważ jednocześnie mój uczeń, Szymon Heck. Uczeń klasy drugiej szkoły w Lubaszczu, mój praktykant. Słuchajcie, ja myślę, że Szymon w przyszłości na pewno, i to w ogóle bezdyskusyjnie, będzie mistrzem kuchni, zresztą jako jedyny chłopak szkolący się w tym zawodzie w naszej restauracji. Więc bierzemy się do pracy. Co przygotowaliśmy dzisiaj dla Was wspólnie z Nakielskim Ośrodkiem Kultury w ramach takiej edukacji kulinarnej? To dwie proste potrawy. Pierwsza z nich to chłodnik litewski. Chłodnik litewski, czyli ze świeżej botwiny. I tutaj chciałbym Wam powiedzieć, że pamiętajcie, żeby botwinę kupować bardzo świeżą. Jeżeli chcecie chłodnik gotować dzisiaj, to dzisiaj należy ją kupić i zwracać uwagę w sklepach na to, żeby nie była ona z poprzedniego dnia. Spójrzcie, ta piękna, świeża botwina, wykopana o godzinie 6, ona już się łamie, już lekko więdnie. A co by było, gdybyśmy kupili taką starszą? Szymon już zaczyna pracować, a ja będę Wam jeszcze chwileczkę opowiadał, co jakby musimy przygotować. A mianowicie tak, poszedłem troszkę na skróty, więc botwina razem z tymi buraczkami, czyli z korzonkami na dole, jest pokrojona w drobną kostkę. Zalana wodą do tego momentu, słuchajcie, żeby tylko tą botwinę przykryć, bo pamiętajcie, że ona jakby pod wpływem gotowania nam się troszeczkę skurczy i tak dalej. Należy ją zagotować, wyłączyć, ostudzić. I to jest wszystko, co należy zrobić z botwiną. Dalszy etap przygotowania naszego chłodnika to właśnie ogórek pokrojony w kostkę. Słuchajcie, to jest tak prosta zupa, że naprawdę nie jest skomplikowana. Wszystko po prostu wrzucamy do jednego garka, doprawiamy i mieszamy. Mieszadło mamy <laughs> przygotowane, słuchajcie. A w ogóle pozdrawiam wszystkich, którzy tam w komentarzu na Facebooku coś pisali o śmierdzących skarpetach.
To ich wszystkich jeszcze raz serdecznie pozdrawiam. Słuchajcie, chłodnik, zupa, w której jest mnóstwo witamin, a mianowicie świeży ogórek, proszę bardzo, świeża rzodkiewka, którą również Szymon pokroi nam w kostkę. Pokroję dla Was szczypior, też dzisiaj zrywany. Tego nie widać tutaj, ale u nas na tarasie, słuchajcie, w doniczkach mamy zioła, mamy rozmaryn, mamy bazylię, mamy świeży koper, świeży szczypior, świeżą pietruszkę, lubczyk. Jak będziecie do nas przychodzić, będziecie chcieli spróbować naszych różnych dań, to zawsze możecie przyjść na taras i sobie podskubnąć na przykład świeżą rzodkiewkę z doniczki. Mamy szczypior. Fajne jest to, słuchajcie, że te wszystkie nowalijki, te wszystkie świeże warzywa, oprócz tej botwiny, nie są gotowane, więc nie tracą żadnych swoich walorów odżywczych. Szczypior pokroić nie za drobno, nie za grubo i wszystkie te składniki dodajemy od razu do naszego chłodnika. Słuchajcie, posmakujemy rzodkiewkę. Pamiętajcie, że przy wyborze rzodkiewki też powinniśmy się sugerować tym, żeby ona nie była taka cierpka, ale fajnie, żeby była ostra, bo wtedy ona nada takiego specyficznego charakteru, specyficznego wyrazu dla naszego dania. I co, Szymonie? Jak tam?
Dobrze.
To dodaj nam tutaj już tą rzodkiewkę, dodaj ogórek. Tego nam wystarczy. Słuchajcie, z 5 rzodkiewek, pół dużego ogórka lub 2 ogórki gruntowe, bo ogórków tutaj na tarasie oczywiście jeszcze nie mamy. Może będą. Ta zupa jest dosyć gęsta, ale zaraz dodamy składniki specjalne, które spowodują, że ona już taka gęsta nie będzie. Jajeczko dodajemy oczywiście prosto do talerza. I teraz koper. Kilka gałązek świeżego kopru. Kilka gałązek świeżego kopru. Też poprosimy naszego utalentowanego ucznia, aby nam ten koper elegancko pokroił zaraz obok jajka. A ja w tym czasie dodam. I teraz słuchajcie, wszystko wobec uznania, bo tak naprawdę to wszystko zależy od tego, jakie wy macie gusta. A mianowicie szynka. Wspaniała, wieprzowa, konserwowa szynka. Ona również nada fajnego smaku i fajnego charakteru naszej zupie. Wrzucam trochę szynki. Ser żółty. Ser żółty też podkreśli Delikatnie smak naszego wyrobu. Mam nadzieję, że u Was w domach gotowało się, czy gotuje się chłodnik litewski. Ta zupa, słuchajcie, musi być troszkę taka słodko-kwaśna, tak? Dlatego też dodamy, uwaga, kwaśnej śmietany. Kwaśnej śmietany, śmietana jest tutaj. Dodamy jej troszeczkę. Powiedzmy, że na tą ilość z 4 łyżki. 18%, dlatego że ona nie będzie gotowana, czyli jakby nie ma tego ryzyka, że ona w jakiś sposób nam się zważy. Możemy dodać troszeczkę gęstego jogurtu naturalnego. Jeżeli oczywiście ktoś z Was ma, powtarzam to po raz setny, po raz kolejny, bo warto to zaznaczyć, że jeżeli ktoś ma jakieś nietolerancje pokarmowe, może użyć jogurt bez laktozy, może użyć mleczko kokosowe. Nie muszą być to produkty, słuchajcie, z wysoką zawartością tłuszczu, czy z wysoką zawartością tej laktozy. No i co bardzo ważne w chłodniku litewskim, słuchajcie, świeża, pachnąca maślanka. Też jej tutaj troszkę dolewamy. Tak jest. Jesteśmy na tarasie, pracujemy na stole ogrodowym, jest on trochę chwiejny. Teraz te wszystkie składniki należy wymieszać. Szymonie, włóż jajka już do miseczki. I teraz jak należy doprawić nasz chłodnik litewski? Przede wszystkim trzeba go bardzo dobrze wymieszać. Słuchajcie, odrobina soli, a że tutaj soli nie ma w ogóle, no to troszeczkę możemy jej dodać. Odrobina soli. Odrobina czarnego, mielonego pieprzu. Pamiętajcie, że z tym pieprzem ostrożnie, dlatego że trzeba pamiętać o tym, że ta rzodkiew, którą dodaliśmy wcześniej, ona też może być troszeczkę ostra. Jeżeli nasz chłodnik wyszedłby Wam za blady, że ten kolor różu nie byłby tak doskonały, jaki byście sobie wyobrażali, możecie oczywiście dodać odrobinę w swoich warunkach domowych soku z buraka, co wpłynie nieco na smak, ale przede wszystkim zmieni kolor naszej zupy. Słuchajcie, następnie dodajemy troszeczkę cukru.
Dlatego, że ta zupa musi być, tak jak powiedziałem wcześniej, słodko-kwaśna. Maślanka jest kwaśna, jogurt naturalny jest kwaśny, śmietana, którą użyłem, również jest kwaśna, ale słodyczy w tej zupie nie ma. Dlatego też zdecydowaliśmy się, żeby dodać troszeczkę cukru. I co, Szymon, myślisz, że ona już będzie dobra? Czego byśmy jeszcze dodali? Smakować nam nie wolno.
Będzie dobra.
Będzie dobra?
Tak.
To co?
Nalewamy.
Nalewamy. Poprosimy talerz. Zobaczcie, jaki krótki czas wykonania. Jak prosta zupa. A jak może uraczyć podniebienia nasze i naszych gości, czy naszej rodziny. Zobaczcie, ta zupa jest w sobie tak dekoracyjna, że w ogóle nie trzeba jej stroić. Mamy kolor bieli, kolor żółtka, kolor świeżych nowalijek oraz róż pochodzący z botwinki. Życzymy Wam wszystkim smacznego. Pozdrawiamy naszych oglądaczy, Nakielski Ośrodek Kultury i zapraszamy na praktyki oczywiście.